Dokładnie w tym samym czasie, kiedy na Bliskim Wschodzie u brzegów Tygrysu i Eufratu powstawała i rozwijała się cywilizacja Sumerów, w Afryce u brzegów rzeki Nil powstała równie starożytna cywilizacja, jaką był Egipt. Rozwój swojego państwa Egipcjanie zawdzięczali właśnie Nilowi. Bez tej rzeki Egipt byłby niczym więcej jak bezludną i niemożliwą do zamieszkania pustynią. Życie jej mieszkańców było uzależnione od corocznych wylewów rzeki. Co roku Nil wylewał nadmiar wody ze swojego koryta, użyźniając okoliczną glebę, czyniąc ją zdatną pod uprawę roli oraz hodowlę zwierząt. Od tego właśnie wydarzenia Egipcjanie zaczęli określać wylewy jako dar Nilu, wydarzenie, które gwarantowało przetrwanie ich społeczeństwa i całej cywilizacji. Cywilizacja egipska powstała około czwartego tysiąclecia przed naszą erą, jednak jeszcze przez bardzo długi okres czasu Egipcjanie byli podzieleni na dwa rywalizujące ze sobą królestwa. Dolny Egipt, zlokalizowany w północnej części kraju, oraz Górny Egipt, zlokalizowany w jego południowej części ze stolicą w mieście Memfis. Przez długie lata obydwa królestwa rywalizowały między sobą nawzajem o władzę w regionie. Dopiero za rządów faraona Narmera, ówczesnego władcy Górnego Egiptu, udało się dokonać ostatecznego zjednoczenia całego Egiptu pod jednym sztandarem. Narmer podbił Dolny Egipt i ogłosił się niepodzielnym władcą wszystkich Egipcjan, co uczyniło go pierwszym faraonem zjednoczonego Egiptu, zapoczątkowując tym samym długoletni okres panowania egipskich faraonów nad tą ziemią, która trwała aż do pierwszego wieku przed naszą erą. Od momentu, kiedy Narmer przejął władzę nad całym Egiptem, rozpoczął się okres tak zwanego Starego Państwa. Pierwszy ważny okres w historii starożytnego Egiptu, podczas którego cywilizacja egipska rozwijała się i nabierała swój ostateczny kształt. To właśnie za Starego Państwa Egipcjanie opracowali systemy irygacyjne umożliwiające im nawadnianie jak największej ilości ziemi u brzegów Nilu. Stworzyli swoje pierwsze pismo, które dzisiaj określane jest mianem hieroglifów i które podobnie jak sumeryjskie piktogramy były pismem obrazkowym. Oprócz tego w tamtym właśnie okresie Egipcjanie stworzyli swoją ostateczną strukturę społeczną, która dominowała w tym kraju przez następne ponad trzy tysiące lat.
Na czele państwa stał faraon, który był uważany za żywe wcielenie boga słońca Ra, najważniejszego boga w egipskim panteonie. Jego słowo było prawem dla tysięcy Egipcjan. To on był naczelnym wodzem armii, to on decydował o wszystkich sprawach polityki zarówno wewnętrznej, jak i zagranicznej. W konsekwencji czego jego władza nad Egiptem była absolutna, wręcz despotyczna. Drugą najważniejszą po faraonie osobą w Egipcie był wezyr. Będący najważniejszym egipskim urzędnikiem, pełnił rolę premiera i najbliższego oraz najbardziej zaufanego doradcy dla faraona. Niżej w hierarchii znajdowali się kapłani, którzy oprócz zajmowania się kwestiami religijnymi, odprawiania obrzędów religijnych ku czci egipskich bogów, zajmowali się również kwestiami polityki oraz oświaty. To oni, zaraz obok wezyra, byli najważniejszymi doradcami faraona. To oni doradzali mu w kwestiach polityki państwa. To oni również dbali o edukację egipskich elit intelektualnych, przyszłych urzędników oraz młodszych kapłanów. To oni również byli odpowiedzialni za rozwój wielu ważnych dla Egiptu dziedzin nauki, między innymi astronomii. Niżej w hierarchii znajdowali się urzędnicy, spośród których najważniejszymi byli tak zwani nomarchowie, czyli urzędnicy, którzy byli odpowiedzialni za zarządzanie tak zwanymi nomami, czyli okręgami administracyjnymi cywilizacji egipskiej. Niżej w hierarchii byli rzemieślnicy, którzy byli odpowiedzialni za tworzenie wszelkiej maści narzędzi, przedmiotów codziennego użytku oraz broni. Dalej byli żołnierze, którzy stanowili zbrojne ramię faraona i całego Egiptu i zawsze, kiedy faraon decydował się ruszyć na jakąś wojnę, oni stawiali się do służby w imieniu swojego władcy. Niżej w hierarchii byli chłopi, którzy byli najliczniejszą grupą społeczną w Egipcie i byli oni odpowiedzialni przede wszystkim za uprawę roli i hodowlę zwierząt. Najniżej w hierarchii byli niewolnicy, żywe narzędzia, osoby, które najczęściej były jeńcami wojennymi schwytanymi podczas licznych wypraw wojennych faraona i którzy musieli bezgranicznie wykonywać polecenia swoich panów, nie posiadali żadnych praw ani wolności osobistej. To również w okresie Starego Państwa Egipcjanie zaczęli wznosić jedne ze swoich najsłynniejszych, najbardziej ikonicznych budowli, między innymi piramidy, które były grobowcami dla najsłynniejszych egipskich faraonów. Spośród wszystkich piramid, które zbudowali Egipcjanie, największą była piramida faraona Cheopsa, zlokalizowana na terenie miasta Giza. Oprócz samych piramid, słynną budowlą wzniesioną przez Egipcjan był Wielki Sfinks, również zlokalizowany w mieście Giza, który najprawdopodobniej został wzniesiony na cześć faraona Chefrena i to właśnie jego twarz widnieje na Wielkim Sfinksie. Około dwudziestego wieku przed naszą erą stare państwo zaczęło chwiać się w posadach. Władza faraonów stawała się coraz słabsza, a coraz większy wpływ na politykę państwa mieli nomarchowie, którzy zaczęli walczyć i rywalizować między sobą nawzajem o władzę i wpływy w Egipcie. Ten okres chaosu zakończył się dopiero kiedy ustanowiono tak zwane średnie państwo, podczas którego faraonowie odzyskali kontrolę nad państwem egipskim i rozpoczęli proces odbudowy i poszerzania granic egipskiego państwa. Ten okres stabilności średniego państwa trwał jednak tylko przez dwa stulecia, nim w osiemnastym wieku przed naszą erą Egipt ponownie pogrążył się w chaosie spowodowanym najazdami sąsiednich ludów, głównie z terenów regionu Kanaan, na którego terenie zlokalizowany jest dzisiaj Izrael. Okres chaosu zakończył się dopiero wraz z ustanowieniem nowego państwa, w trakcie którego stolicę Egiptu przeniesiono z miasta Memfis do Teb. Za czasów nowego państwa Egipt przeżył największy okres swojej świetności. To również w tym okresie na tronie Egiptu zasiedli najsłynniejsi faraonowie w dziejach starożytnej cywilizacji egipskiej, między innymi Tomes trzeci, który prowadził liczne zwycięskie kampanie przeciwko wrogom Egiptu, jego ciotka Hatszepsut, która była pierwszą kobietą faraonem w dziejach starożytnego Egiptu, czy w końcu Ramzes drugi, który poprowadził największe i najsłynniejsze wyprawy wojenne starożytnego Egiptu, które znacząco poszerzyły granice tego państwa. To właśnie za rządów Ramzesa drugiego starożytny Egipt przeżył apogeum swojej potęgi i maksymalny zasięg terytorialny w całej swojej długoletniej historii. Okres świetności nowego państwa zakończył się gwałtownie w trzynastym wieku przed naszą erą, kiedy Egipt padł ofiarą najazdu tak zwanych ludów morza, enigmatycznego narodu, który przywędrował z północnych regionów globu i zaczął organizować łupieżcze najazdy na granice Egiptu. Egipt zdołał ostatecznie wyjść z tych najazdów obronną ręką, ale w konsekwencji tych najazdów był strasznie osłabiony, co z kolei sprzyjało wszelkiej maści walkom wewnętrznym między co bardziej ambitnymi nomarchami. Słabość Egiptu w kolejnych wiekach wykorzystały inne mocarstwa w regionie.
W szóstym wieku przed naszą erą Egipt został podbity przez Imperium Perskie, zaś w czwartym wieku przed naszą erą został podbity przez Macedończyków pod wodzą Aleksandra Wielkiego, by finalnie w pierwszym wieku przed naszą erą znaleźć się pod panowaniem Imperium Rzymskiego, co raz na zawsze położyło kres epoce rządów egipskich faraonów. Ale szczegółowo o tym wszystkim będziemy opowiadać sobie dopiero w następnych odcinkach. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.